U mnie, Paweł, wystartowało.
<coughs> Ojejku. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie.
Płaczek. Siema.
Robimy kolejne misje.
Tak, tak, tak.
Idziemy do strefy kibica w Dying Light'cie.
Dying Light, idziemy na mecz.
E, musimy użyć niestety tyrolki.
Idziemy na meczek. Kurde.
<laughs> Idź pierwszy.
Którą tą trolką?
No tam tutaj, no, przede mną.
Tą tutaj na pewno?
No, pamiętaj, dwa razy spacja.
A muszę? Nie, raz wystarczy. <laughs> Już się nauczyłem.
No nie no, jak to? No Skie.
Opa. Tadam, żyję. O.
To za łobuz z ciebie, no.
A że strzelił w to.
Okej, moi drodzy, to ciśniemy w takim razie do strefy kibica prosto.
Dobra. Spadłeś niżej?
Oho, co to było?
Nie, myślałem, że...
Nie? Całe szczęście nie, bo ja upadłem tak dosłownie na krawędzi, wiesz?
Myślałem, że spadłeś tam niżej po prostu.
Eee, nie, nie, ja nie spadam. Hops.
Na lampę? To na lampę.
Hops na lampa.
Mam lampę.
O Boże, zabrakło mi już. Dobra. Okej, lecimy dalej.
Jestem. Tadam.
Ja to zeskoczę.
Wow.
Boże, czy... Znowu złamałem nogę i twarz.
A mi się nic nie stało, wyobraź sobie.
Ehm, okej. Nie wiem, czy tędy chcę iść. Tam jakiś gościu biega, taki totalnie...
Co, boisz się?
Ale taki dokokszony koleś. Dobra. Ty, tu pan Żygacz jesz. Nie ma.
Ja go trafiłem.
Dobra, lecimy, lecimy. Sprawdź, co się stało w strefie kibica.
Zobaczymy, jak tam, jak kibice roz, rozrabiają.
Wypadł tam za drzwi.
Uszła won mi stąd.
Poszła won, dokładnie. Co to jest?
Troy, w strefie kibica ktoś nadaje prośbę o pomoc.
Tam nie powinno nikogo być.
No właśnie.
Tak, może to sprawdzę.
Czemu tak stoisz?
Oho. <laughs> Nie rozumiem, Paveł.
Bo...
No idź do przodu.
Ty, to poczekaj, bo tutaj strefa kibica jest. Zobaczmy tu. Ej, tu jakiś za zasłonką ktoś stoi.
Młotkiem go tam.
Dobra.
Okej.
Ktoś wzywa pomoc, naprawdę, ale... O.
Kobiety i dzieci? O nie, najgorzej.
Ładnie, nie? Ty, ale gdzie oni są? Ta strefa kibica, poczekaj.
No właśnie.
To jest gdzieś tutaj, nie? Nie wiem, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest wejście do nich kompletnie.
Błagamy o pomoc.
Chyba tutaj. Uwaga.
Tam na dole?
Tak, tak, tu na, do, do środka musisz wejść.
Okej, jestem. Tadam.
Dobra, spokojnie, powoli.
To ja biorę giwerę.
Dobra, wzywam windę. Prawdopodobnie trzeba tu normalnie wejść, nie? Także spoko. Ale tu same zombiaki będą, także możesz wziąć młotek zwykły, wystarczy.
No, spoko, pewnie.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy, zobaczmy, co się dzieje.
Do góry.
Albo w dół.
Stare miasto, wnętrze.
Tak, bo w ostatnim odcinku byliśmy w slumsach, teraz jesteśmy już w Starym Mieście i tam kończymy teraz misję.
Tak, tak.
Osta- jedna z ostatnich misji e, chyba w, w, w Starym Mieście już mamy.
O Jezu, o tego tu jest.
E, dobra, spokojnie. Dobra, ten komunikat. Nie wiadomo, czy oni jeszcze są, nie? Bo to sam kom- to jest automatyczny komunikat, więc...
Bo on właśnie tak samo działa w kółko non stop, nie?
Więc nie wiadomo, czy ten...
Czemu psujesz wszystko?
Co?
Czemu wszystko psujesz?
Robię nam... Nie, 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 nieprawda. W domu tak nie robisz, jak masz szybę?
Nie. Ja jestem kulturalny.
No ja normalnie w oknach, ja w oknach szyb nie mam już, wiesz?
Już wszystkie powybijałeś.
<laughs> Stary, sorry, ale co ty robisz?
O, tu jest zamknięte.
Użyj karty. Co się tam patrzysz, łobuzie, co?
A tam nikogo nie ma.
No ale piszę użyj karty. E, więc... E...
Ja nie mam użyj karty, mam tylko otwórz. Hmm.
Aha. Tu jest niby. O kurde! Co za łobuz!
<laughs> Haha, mam cię!
Wziął mnie normalnie, uszczelił.
Dawaj.
Dobra. Też trzeba otworzyć karty?
Tadam.
Użyć?
A tutaj mogę otworzyć? Też nie mogę.
Też jest chyba karta, no. Kurczę, no, ale jaja.
Okej, czyli musimy się, musimy się rozejrzeć w takim razie z tą kartą głupią.
No totalnie. Nie ma innego wyjścia, nie? Ta karta musi być.
Jakieś wyjście są... Nie, tutaj nic nie ma.
To pozamykane jest.
Boże, wyłącz ten dźwięk, bo zaraz mnie sz...
Hmm. No to musimy znaleźć szybko ten. Okej, tutaj jest karta.
Masz kartę? A, masz kartę.
Dobra, tu jest amunicja w ogóle, także weź sobie pozbieraj.
Mam maksymalnej.
Um, ja w ogóle tutaj tą strzelbę prawdopodobnie chyba na chwilę obecną muszę... Czekaj, to muszę prze przerzucić sobie strzelbę.
No.
E, podmienię ją na y, pistolecik. E, bo po prostu nie mam w strzelbie już amunicji, nie? Także słabo trochę. Uwaga, otwieram. Może karty najpierw użyję, nie? Teraz, teraz. Odsuń się od tych drzwi!
No czekaj, sorry, no próbuję popatrzeć sobie.
Boże, przykleił się.
Już, już, otwieraj.
Kurde, masz, może otwierać, no.
Nie, teraz ty otwieraj.
Zamknięte? Zablokowane z drugiej strony.
No, trzeba do innych iść.
W ogóle jakiś szyb, nie wiem, czy zauważyłeś też. Dobra.
A tu chyba nie wejdziemy.
Ej, tu jest jakaś kamera, nagrywają na YouTube.
O Jezu.
<laughs>
Nice, zdążyłeś, ale byłeś blisko.
Dobra. Spoko, gdzieś tutaj muszę to kręcić pewnie.
Wewe to wyłącz w ogóle.
Eee, czekaj, czekaj, co tu jeszcze mamy? Tu jest... Tam przejście znalazłeś?
No, tu jest przejście właśnie.
Dobra.
Petardy. Okej, nieistotne.
Oj, Skie.
Nie zauważyłem tego, powiem ci szczerze, no ale okej, okej.
No ja, te, ja właśnie widziałem, tylko nie wiedziałem, że to było tutaj.
Tu jest, wyłącz to w ogóle. O, nareszcie.
No, dobra. Wreszcie, od razu.
O!
Co to?
O?
Aha.
Co?
Otwieram to.
Oferuję śmierć. A tu już byliśmy.
Okej, dobra, spoko. No teraz jakiś prze... Co się dzieje?
Mów mi, co się dzieje.
Jestem w strefie kibica. To miejsce to jedna wielka pułapka. Trzymaj ludzi z daleka.
Rozumiem. W takim razie skorzystaj z własnej rady i zabieraj się stamtąd.
Mhm.
Troy, myślę, że pójdę go znaleźć. Bez odbioru.
Nie, trzeba roz...
<laughs>
Chodź, spróbujmy te przejście tu. Da się tu przejść? Nie.
A tu nie wejdziemy właśnie, za wysoko jest.
Skorzystaj z windy, a dotrzesz wprost do mnie.
Okej, czyli windą.
Aha, winda to jest... A winda to jest pułapka, nie?
No na pewno.
On zablokuje tą windę.
Kto mnie słyszy? Twoja sytuacja z każdą chwilą się pogarsza.
No to będzie słabo.
No. Będzie grubo.
Przygotuj sobie broń od razu.
Dobra, e, tu jest u góry kratka. I tutaj też.
No, widzę właśnie.
Ona się otworzyła. Ja tak wiedziałem, że ona się otworzy, nie? Prędzej czy później.
I tu jest wentylacja, chodź.
Gdzie?
Tutaj, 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 tutaj.
O.
Wytnę ci z uszu bębenki.
Boże, co za koleś!
A tu nie wejdziemy chyba. A nie, wejdziemy jeszcze.
Do góry, no. Ale to jest wariat jakiś stary.
Absolutnej ciszy.
Koleś jest porąbany w ogóle.
No totalnie, wziął, powiedział.
Słuchał twoich
Ty strzelałeś?
Strzelasz? Nie.
Tak więc nie zmarnują się.
On strzela do nas.
A bo on wie, że tu jesteśmy pewnie.
Do każdego, kto mnie słyszy. Porzuć.
O, ucichł.
Kurczę, tu jest dym, tu jest dym, tu jest dym. Tu jest teraz dym. E, Okej, pokonaj e, gościa.
Mordercę. Gdzie on jest?
No, tylko problem jest teraz taki, dobra, nie, uważaj na nas.
W ogóle dostaję obrażenia cały czas.
Dobra, biorę mocniejszy kałach.
Chyba śpi już.
Troy, tu Crane.
Wszystko w porządku?
Jakiś pojeb wabił ludzi do strefy kibica, po czym polował na nich.
Kucnij, wiesz?
Jest tu kilkanaście, może nawet
Bo dym jest nad nami.
Dobra.
dwadzieścia ciał.
A, już nie ma, <laughs> już nie ma dymu.
Zabiłeś go?
Na śmierć, moja droga, na śmierć. Bez odbioru.
Dobra, tu jest jakaś e, sroga maczeta. <laughs> Totalnie, znalazłem srogą maczetę.
To się nazywa? Zdążyłem odejść, ale kurde za, za wolno. Podnieś mnie.
<laughs> Wiedziałem, że się to zwabi, nie?
Zauważyłem w ostatnim momencie za tą, za tą walizką, kurde.
<laughs> Spokojnie, spokojnie, Skie.
Jakim trzeba być czujnym przy nim, naprawdę.
No co, ale tutaj zacząłeś, pierwszy mnie pokonałeś i dziabnąłeś, no.
Ja nie w życiu.
Dobra, odpalam światło. Okej, zasilanie wróciło.
O, dostałem sztyleta dostałem.
E, ten koleś chyba tu leży, nie? To jest ten.
E, tak, on tam leżał sobie.
Król. O co chodzi?
Karabin policyjny też sobie wezmę.
Dostałem króla, no też.
Okej, skorzystaj z windy. Chodź, idziemy do windy. O, akurat się dym dymi, więc idealnie możesz wejść.
No, możemy wejść idealnie pewnie. Dobra, klikaj.
Dobra, teraz opuścimy biuro. Masakra po prostu, ja wiedziałem, że tak to się skończy.
No, no, myślałem, że będzie, będzie dłuższa walka z nim, a tutaj tak wiesz, takie dwa, trzy strzały.
No, typowa strefa, strefa kibica totalna, nie?
Tak. Rozrywka w strefie kibica. Chyba musimy górą wyjść, co?
Właśnie, poczekaj. Korzystaj z windy.
Okej.
O, dobra, Jezu, ja myślałem, że już zamknęli nas, nie?
No zawsze. O, wychodzimy już.
Pomów e, z Tahibitem.
Okej.
Teraz okej, teraz mamy kolejną misję, e, która będzie związana z bunkrem. Także ciśniemy.
Dobra, lecimy.
Kurczę, za dużo ich tu jest.
O nie.
Tędy? Ja wiem, że ty lubisz takie wybuchające elementy, ale no nie przesadzajmy, nie?
Nie no, widziałem, że strzelasz do czegoś, to mówię, to odejdę na bok.
Ile, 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 ileż razy można normalnie padać?
Ileż można ginąć od Pawła.
No właśnie. Nie, to jest od tego, od wybuchów. To nie moja, to nie moja wina.
Tak. Ty wcale nie próbowałeś mnie zabić.
To nie ja.
Ani trochę.
Co złego, co złego to nie ja. Jakby gdyby co.
Hop, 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 hop.
Bo powoli nam się misje kończą, niedługo będziemy musieli przejść do, do gry The Following.
No.
E, do dodatku e, właśnie.
Tam są samochody.
Tak, tam można autami jeździć, no, tam fajnie, tam jest fajnie, tam jest troszeczkę inaczej.
Tam jest w ogóle ogień, bo są samochodziki właśnie.
Dobra, poczekaj, teraz chyba tędy.
Tak szukam jakiejś, jakiejś butli z gazem, ale nie widzę właśnie nic, kurde.
Same zombiaczki, same zombiaczki. <clears throat> Dobra, lecimy, lecimy.
A The, follow, the Following może być fajne właśnie też.
Tak, ten dodatek może być fajny, bo tam są...
Tylko ciekawe, czy nasze postacie przechodzą tam, czy nie? Czy one będą od zera?
Jest, jest nowa mapa. Nie wiem, właśnie, tego jeszcze nie wiem. Wydaje mi się, że fajnie jakby przeszły te nasze postaci.
No, żeby od zera nie zaczynać, nie?
Bo to jest... Bo to jest tak jakby dodatek, nie? Ale to zależy, jak się kończy gra, bo ja nie wiem, jak się kończy gra w sumie.
No zobaczymy.
Okej, jestem na górze. Jeszcze, a teraz niżej, tak? Przewróciła się pani, albo pan.
Uszedł ty!
Poczekaj, e, gdzie tu jest wejście do tego gościa?
O, spadł. Tadam. Yy, chyba trochę niżej.
Chyba niżej, chyba trochę niżej gdzieś.
Niżej, niżej, no.
Ale pytanie, jak bardziej niżej? Całkiem na dole? Bo na dole? Nie, tutaj jest, jest jakieś zejście. To jest na tym poziomie, co jestem teraz. Okej, czyli tutaj.
Na balkon? Dobra.
Są jakieś drzwi, ale ich się nie da otworzyć.
To naokoło pójdziemy.
Tutaj jest przejście, okej.
Dobra, otwieraj.
Dobra. O, jest. Otwieram.
Ja ma.
Dobra, to jest jakiś bunkier w ogóle. Bezpieczna strefa. Ej, gościu śpi, nie?
Gdzieś on tu właśnie chrapie. O, jest. Wego,
Strażnik.
Tak, o co chodzi?
wego butem obudź.
Czy pan Tabit Erdal z Urzędu Miasta?
Byłem z urzędu.
Z urzędu miasta.
Wszelka hierarchia urzędnicza została jednak zniesiona przez G R E i rząd federalny. Moje stanowisko już nie istnieje. W związku z czym nie muszę i nie mogę nic dla nikogo zrobić. Włącznie z panem.
W związku z czym do widzenia.
Nie tak szybko, panie Erdal. Dyrektywa G R E zakłada, że wszyscy lokalni urzędnicy mają być do dyspozycji G R E lub tymczasowych władz, jeśli zajdzie potrzeba.
Jest pan z G R E?
Szukam informacji na temat dużej ilości zapasów ukrytych gdzieś w mieście.
Ma pan na myśli bunkier? Cóż, jeśli chce pan go przejąć, musi pan wypełnić formularze <laughs> dwa zero jeden dotyczący zapotrzebowania na środki, J P cztery zero jeden o szczegółach działania, a także sześć zero sześć dotyczący przymusowego przejęcia władzy, a oraz trzy zero dwa B konstytuujący funkcję w sytuacji zagrożenia. Ten ostatni rozpatruje się trzy dni w najlepszym wypadku, a biorąc pod uwagę okoliczności...
Wolałbym teraz.
Cóż, pozostaje mi zasugerować tradycyjną metodę przyspieszenia czynności administracyjnych.
Łapówka?
To znaczy?
Łapówkę, oczywiście.
<laughs>
Potrzebuję oficjalnej pieczęci mera, bez niej ani rusz. Ostatni raz widziano mera w hotelu. Pieczęć powinna być w jego pokoju.
Okej. Czyli idziemy.
Ej, bez jaj. Tak nie mógł powiedzieć po prostu, gdzie jest ten bunkier i tyle, nie? I, i ziomek masz, trzymaj, idź. Jest sytuacja kryzysowa, jesteś jedynym y, naszym ocaleniem.
Potrzebujemy cię w ogóle i...
Dokładnie, nie? E, znajdź pieczęć mera. Okej, no to idziemy znaleźć ten pieczęć. Hopsiaj, pyk! Dobra, gościu wypadł.
Hop, do góry, do góry, do góry, do góry.
Dobra, góra, go, go, go. Okej, teraz tędy. Tak, tędy tutaj. Mam nadzieję, że to nie jest jakoś specjalnie daleko.
No kawałek drogi jest, wiesz?
Tak?
<laughs> O, poleciała!
Hmm. Chyba tu, chyba tu nie mogę wskoczyć. Okej, o rany, o rany. Czemu to jest tak wysoko przez daleko? No. Stać!
Padłeś?
O chłopie, nie, w ostatnim momencie strzeliłem się tym kotwiczką i leciałem po prostu jak Spider-Man.
Ocaleniec zginął. Zabij ocaleńca, Paveł.
Po prostu nie uratowałem, a nie zabiłem.
Nie no, zabiłeś, bo nie uratowałeś.
No nie, to, to jest po prostu, wiesz, niewrażliwość na życie.
Logiczne.
A nie, że ja coś zrobiłem.
O Jezu! I ten H P mi zostało. Hmm, ciekawe.
Dobra, skaczę na dół. Ale ja skoczyłem na śmieci.
A ja nie.
No wiem, tylko wolisz skakać na twarz. A w ogóle tam nie mieliśmy, w ogóle nie mieliśmy skakać na dół, nie?
Ja się nie boję śmieci.
Od tego zacznijmy. <laughs> Ale Skie oczywiście skoczył, nie?
No, no bo tam było przejście, to mówię, skoczę sobie, czemu nie?
Dobra, ogólnie zbliża się powoli noc.
To zły moment.
Dobra, czy to jest u góry? Jeszcze wyżej? Okej, to jest na samym dachu, wiesz?
Aha.
Ta pieczęć gdzieś tutaj.
No stary, nie spadaj! Ej, no bez jaj, przecież ja się chciałem tam chwycić.
Gdzie się puszcza? Wydało się. Już przez całą serię normalnie. Dobra, ziom, bo tu się robi noc już powoli.
Ej, no stary, ja nie mogę wejść na te mury teraz.
Boże, Boże, Skie normalnie.
O, teraz mogę. Teraz mogę, dobra, jestem. Jestem, tadam.
Chodź tu na sam szczyt, na samą górę tego budynku, na sam dach. Tu jest wejście do środka przez kryptę.
Poważnie? Jestem.
Dobra, już nas teleportuje do środka. Znaczy tam taka, taka, taki właz był po prostu i go dotknąłem.
Aha.
Weszliśmy do niego, wiesz?
On działa, działa do, dotykowo, rozumiem.
Tak, oczywiście.
Okej.
Nie strzelaj w to!
Okay.
Ej, bez jaj, niezniszczalne.
Czemu do tego strzelasz?
<laughs> No, chcia, chciałem nas rozwalić jeszcze na, na początek odcinka, nie?
Ej, tu jest coś na dole, chyba coś leży.
Oczywiście.
O, wytrychy, ja sobie wezmę.
O, wytrychy. Przesuń się, daj wytrych, wytrych daj.
Weź tą twarz ode mnie!
Przesuń buzię.
Tu trzeba się rozglądać mocno.
Nie, te małe, te małe chyba nie wybuchają, nie? Weź, chodź, idź, idź podejdź, zobacz.
Które małe? Tamte?
Tamte, no. Dobra, jednak tak.
Jednak.
Ale dobrze postrzelać właśnie, bo przynajmniej będziemy wiedzieli, ile zombiaków jest, jak wszystkie przybiegną do nas, co nie?
Właśnie biegną chyba, wiesz?
Chyba nie.
Taśma klejąca? Hmm, wezmę.
Czekaj, co mamy znaleźć? Znajdź pieczęć mera.
Mera.
Okej, ale to musimy przejść, czekaj, e, chyba tędy.
Oho! Idzie coś, patrz tutaj, za drzwiami.
Nie, tych drzwi nie otwieraj. Jo, tu pan stoi. A! Jezus, co mnie gryziesz? Czemu nic nie zrobiłeś, Skie?
No ja miałem robić? Proszę cię. Czemu ty strzelasz do tych?
No bo ja się boję. Zresztą pożar, po, pożar fajna sprawa, nie?
Boisz się, próbujesz mnie zabić, tak? No to dobry... Dobry, dobry pomysł, powiem ci szczerze.
Możesz iść do tego w lewo, tam w lewo mamy biec.
Gdzie w lewo?
Prosto i w lewo mamy biec.
O, a tam widzę, dobra. Nie ma tak dobrze.
Jest, co za ziomek. No idź, Jezus, tu na każdym kroku są. Ja zbieram te rzeczy jeszcze.
Właśnie zbieram wszystko po kolei.
No, dobra, okej, którędy teraz?
Idź pierwszy.
Masz tą kartę jakąś do otwierania?
Nie. O kurde, zero przyjemności.
Czy da się tu przejść?
O, wytrych.
Nie, też się.
Wezmę sobie.
Nie da się przejść tędy, ziom.
Użyj. Masz przejście.
O, bardzo ładnie, Skie. Tu nie powinno być chyba ten.
Tadam!
W pokojach nigdy nie ma gaśnic, nie? <laughs> Nie, nie, właśnie nie.
No powinny być chyba też.
W pokojach nie ma. Zawsze są na tym, na, na pokojach, yy, przed pokojami, wiesz?
Na holu.
W polu, no, dokładnie.
Tu nic więcej nie ma za bardzo.
Okej. Chyba tędy. Znowu coś tu się pcha.
Czego skrobasz te, w te drzwi, gnojku?
Nie wiem, czy tu normalnie tak zejdę, czy co? Chyba tak, niżej.
Próbuj.
Dobra, przeżyłem.
Hop.
Dobra, uważaj na mięso, bo leży.
Dużo mięsa.
Stary masakra. Tu są jakieś stare wazy w ogóle, nie? Tu kogoś torturowali chyba. Ale fajnie.
Ej, znowu wytrychy. Czemu to, tu jest tyle wytrychów?
Tak?
No wszędzie leżą.
Zajmij się tym panem.
Jezu! <laughs> Nie, Paveł!
<laughs>
Jaki bezczelny, zajmij się tym panem!
Co? No przyszedł, to co ci powiem.
A żebyś sraczki dostał.
E, dobra, te drzwi są... E, to, to ściągnie za klamkę.
Mam sześć tych, sześć tylko apteczek.
Fajny duży telewizor, ale stary, poczekaj, bo ja nie mogę znaleźć tego przejścia. Tutaj nie ma żadnego przejścia.
Może górą jakoś przejście.
Może gdzieś... No ale myśmy dopiero z góry zeskoczyli, to bez sensu, nie? Um, a tutaj drzwi jeszcze są inne.
Tu masz drzwi nie do otwarcia.
Też nie.
O, żeż, normalnie w mielonkę. E, nie, niby jeszcze niżej trzeba zejść, widzisz?
No to już nie ma zejścia niżej.
No wiem, <laughs> właśnie to jest problem.
W górę też nie ma za bardzo.
Chyba że to w ogóle nie tędy tutaj droga.
Nie no... Dziwne.
A te drzwi tutaj? Nie, bo one próbują się otworzyć, ale nic poza tym. Dobra, wiesz co, musimy chyba... Chociaż nie wiem, czy możemy wrócić w ogóle.
No to zobaczymy.
E, poczekaj, to nie mogę rozwalić.
Kolejne wytrychy.
Dobra. A może wytrychem coś otworzyć? Zobacz, no tutaj.
No właśnie nie ma za bardzo gdzie nawet, wiesz? Powiem ci szczerze. A tu nie jakoś przejścia górą, wentylacją? Nie.
No nie właśnie, nie ma tutaj, nie, nie, nie widzę nic takiego. Okej, no to chyba musimy się wrócić tutaj.
No tu nie za bardzo.
No dobra, ale załóżmy, że nie mamy tego. Jak to się nazywa? Nie, dobra, można tu skoczyć z powrotem.
Wzrost poziomu zwinności.
Okej, jest tutaj. Nie, nie, nie otworzysz tych drzwi, nie? Nie da się.
No nie, nie, nie jestem w stanie.
Też nie ma przejścia.
A tutaj, tutaj też nie.
Też nie ma. Tu jakiś pan na nas czekał. Skąd się wziął? Nie? Musiał skąd się wziąć.
A dołem nie przejdziemy?
E, właśnie...
Nie, też nie, nie da się dołem przejść.
Właśnie nie wiem, pod F czy coś, to czasami jest tak, że jest możliwość przejścia. E, tu jest, zobacz, ta karta.
Może musimy, musimy właśnie kartę jakąś znaleźć, ewidentnie. Może w holu gdzieś tutaj będzie, czekaj, karta.
E, czekaj, tu są wytrychy, a może wytrychem da się otworzyć te drzwi? Nie, też się tutaj tego nie da.
Ros. Czekaj, szukam.
Weź tutaj, weź tutaj ten po, po rozteguj. Może gdzieś tu będzie coś po prostu e, pod kół, nie? Zobacz, bo tu strasznie...
Ja właśnie cały, cały czas klikam, cały czas klikam, ku, wiesz, ogólnie rzecz biorąc.
Tam na dole nie klikaliśmy, nie?
Malutki czas.
Tam na dole nie.
Kolejne wytrychy, co tu jest w ogóle?
Tam na dole nie klikaliśmy tego, nie? Więc nie wiadomo.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Tu nic nie ma.
Ja jeszcze raz zejdę na dół. No bo ja nie wierzę, że to jest po prostu, wiesz. Tak, ja jeszcze raz na dole tutaj przeskanuję.
Dobra. Ja tu szukam ogólnie.
Brak miejsca w ekwipunku już mam. Nie, tutaj nic kompletnie, totalnie. Tu na dole nic nie ma, nie? To jest...
O, tu jest ten, wentylacja, chodź.
Jest?
Przytrzymaj F, przejść na sektor zero.
Dobra, już biegnę do ciebie.
Może teleportuję cię. Czekam na, czekam na graczy.
Okej.
I to w ogóle było...
Okay.
Nie, to nie. Chyba wyjdziemy na dach.
Co ty gadasz? Wziąłeś na dach z powrotem? Boże, do samego początku nie, niemożliwe!
<laughs> Właśnie zobaczymy, bo nie wiem.
Serio? Zaraz zobaczymy.
No, to jest dach.
Tak, tak, no oczywiście Skie, no tak, no typowo, nie?
No to jeszcze raz wchodzimy.
No dobra, okej.
No to wchodzimy jeszcze raz.
Nie, nie pamiętam, którędy wchodził, nie?
No, no tam było napisane poziom zero, a co, co my wiedzieć, to jest poziom, poziom zero?
Totalnie.
Dach nie jest poziomem zero nigdy.
Oh, to za łeb normalnie.
Dobra, znajdź pieczęć. Dobra, czyli teraz tak, tutaj. E, zobaczmy sobie, musisz tutaj poskanować.
No właśnie skanuję wszystko, wiesz? To nie jest tak, że ja nic nie robię, Paveł.
No, no oczywiście, ty jesteś łobuz!
Czego do mnie szczylosz?
Ja? Pa, nie wybucha normalnie, co za badziewna ten.
O Jezu.
Dobra, tego otworzyć nie otworzymy.
Gdzie mnie tutaj wyskakujesz?
Co tu jest? Tu jest też kolejny wytrych. Jak nic, normalnie same wytrychy, nie? Totalnie. Okej.
<laughs> Zdążyłem odejść.
Nie, ja tutaj, wiesz, to ja tu na wszelki wypadek.
Już wszystkie rozwalasz, żeby nie było.
Dokładnie.
Boisz się śmierci z mojej ręki.
Chyba że coś się znowu ścięło, bo czasami się w tych grach coś ścina po prostu i gra stwierdza, a co tam?
O, apteczki.
Ale normalnie, totalnie tu jest...
Czekaj, może trzeba się rozbiec i... Nie, nie wjadę tam. <laughs> Ewidentnie nie wjadę.
Nie, nie, tam się nie, tam nie, tam nie wiedziesz, nie ma opcji. Nie, normalnie jestem w szoku, nie? Totalnie.
Może jakiś granat czy coś?
Nie ma żadnego przejścia.
Tu łazienką nie przejdziemy.
Hmm.
Tutaj góra jest cała zarobiona.
A te przejście tu? Nie, to nie ma tutaj żadnego klucza ani nic. Kurczę. Nie tylko drom, ale... Powiedz, jak coś znajdziesz, tylko byle nie wyjście z, wyjść, nie wyjście z gry, bo...
No właśnie. Oj tam, oj tam.
Nie, ale na pewno nie możemy się cofać, nie? To jest, to jest, to jest taka zasada, że raczej nie o to chodzi. Czyli zakładam, że schodzimy tu na dół. Że to jest niżej faktycznie.
No ja właśnie na dole jestem, wiesz?
A udało ci się wyjść? Ej, udało ci się wyjść, ziom!
Przecież tu już byliśmy.
Nie, ziom, nie byliśmy tu. Te drzwi były zamknięte, nie mogliśmy przez nie przejść.
A, no to teraz było otwarte.
Kurczę, mówiłem, że coś się zbugowało.
<laughs> Spoko.
Coś się zepsuło znowu i musieliśmy po prostu te...
Grunt, że działa.
Dobra, udało się na szczęście. E, Okej, to mamy iść prosto czy w lewo, czy co? Okej,
Na dół musimy zejść chyba, jedenaście metrów mamy.
okay, czy tu jest jakieś przejście? Chyba nie, tędy nie.
Zgubiono pościg? Jaki pościg?
Ten pan się przewrócił.
Się wziął i przewrócił sam.
Tak. Ej, Jezu, jak ona szybko weszła. Szybka baba, no. Dobra, tej windy nie uruchomię.
Tu nic nie ma.
Bo tu się bugują w ogóle te postacie, jak one wbiegają na górę, wiesz?
Coś chciałeś zrobić, czy co? Bo nie rozumiem.
Nie, po prostu za, zawczasu wysadzałem. O Jezu!
Dobra, spoko.
Czego we mnie strzelasz?
I tak musimy niżej zejść. Chodź tutaj.
I tak musimy zejść, no.
Dobra, ci nie mają głów, więc chyba są bezpieczni. Nadchodzi noc. A co mnie to interesuje? Jestem w mieszkaniu.
Dobra, dziesięć metrów.
Tutaj chyba jakieś coś musimy zrobić, poczekaj.
Potrzebuję kartę pewnie, znając życie. Użyj. Jestem hakierem.
O, hakier!
Mam to.
Hakierskie! Spakowałeś? To jest wytrych.
No, zhakowałem to wszystko.
Dobra, okej, no to co? To ciśniemy tędy, nie? Do góry musimy znowu wbić, czy jak?
No.
Gdzie tu jest jakieś wejście? Dobra, żartowałem, <laughs> próbowałem, próbowałem zmylić cię. E, że nie wiem, którędy.
Nie udało ci się, nie znam te numery.
E, poczekaj, otwieram.
Nadchodzi noc.
Wchodzę do środka. Okej. W kiblu coś siedzi. Kobieta normalnie miała chyba, wiesz...
Przyrost punktów podwójny. Hmm.
Dobra, ja tu otwieram zamek.
Ja przeszukuję mieszkanie resztę. Tu jest szafa.
Okej, otworzyłem właśnie taką fajną skrzynkę. W środku jest...
Nic.
E, pieczęć mera. Okej.
O, poważnie?
Dokładnie.
Co, musimy wyjść teraz?
Ja stąd idę, bo tu już teraz ten kibel zaraz tu się otworzy pewnie.
Otwórz mi te drzwi!
<laughs>
W kiblu mnie zamknął.
e, czekaj, musimy teraz, teraz musimy wyżej, jest windą chyba, co?
A działa winda?
Kurczę, nie, nie, nie działa właśnie. Dobra, y... okej.
Nie bój się, to tylko ja.
Spokojnie, poczekaj, teraz pytanie, czy tu jest jakieś przejście, wejście? Chyba nie ma, nie?
No to musimy tędy przejść pewnie normalnie.
Wyżej?
Tak wchodziliśmy w sensie.
A, daj pieczęć, tak, tak, okej, taki bitowi, to musimy normalnie przejść tędy. Okej,
No to tędy chodź.
okay, czyli normalnie wychodzimy, legalnie.
Tu. Tu. Tu.
Boże, co się puścił, co za łeb normalnie.
Tu. Tu. Tędy, tutaj.
Ja nie wiem, czy ja chcę biec w sumie tak szybko, bo... E, no nie, nie tędy, skie.
A tu nie, a tu nie wejdziemy chyba, co?
Normalnie, legalnie y, tutaj tędy.
Wrum, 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 wrum.
Dobra. Wyjście na sektor zero.
Mamy to.
Teraz musimy gościowi oddać tą pieczęć. On nam da informację co do bunkra, jak do tego się bunkra dostać w ogóle.
Tak. Jak do niego tam wejść?
Dokładnie. Także powinno być dobrze. Okej, jest noc.
O, deszcz pada.
<laughs> E, I, i, i jest noc.
Um, no to będzie ogólnie dym.
Będzie bezpiecznie, Skie.
No, oczywiście.
Ej, stary, nic nie widać, nie? Jest tak ciemno, że ja nie widzę, gdzie jest ziemia.
Ja latareczkę włączyłem.
Gruntu nie widzę, typie.
W gruncie rzeczy mówisz?
To jest... Dostałeś czkawki, pijaczku jeden, ty?
No. Właśnie pijacka dawno nie piłem.
Okej, dobra, tu są te poczwary. Ładuje mi się teleporter. Nie mogę się tam teleportować. O, już mogę. Dobra. W sensie kotwiczka.
Ja spadłem oczywiście. A ja spadłem. Hmm.
Dobra, to słuchaj, robimy tak. Biegniemy po prostu do punktu.
No tak. Ja już tam lecę za tobą.
Dobra, spoko. Spoko, luz czat.
Nie spadaj!
Dobra, to już jest, to, to już jest w miarę blisko, więc e, powinniśmy dać radę.
No. Czemu on was tutaj? Nie chciałem tędy wchodzić.
Dobra, czekaj, poziom niżej. Okej, gdzie teraz było to przejście? Chyba tędy. Tego gościa. Tutaj gdzieś było wejście tędy. O, dobra, jest.
Lecę.
Tu jest skrzynka. E, tu jest bardzo trudny zamek. Ogólnie słyszę jakieś trzaski, więc nie wiem, czy on tam żyje.
Tędy nie zejdę.
O, jest, dobra. Ja myślałem, że coś tu walczy, nie?
O, tu jest ten balkon, dobra. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj w lewo.
A myślałem, że tu... Że ty już tu jesteś, nie? A ciebie tu jeszcze nie ma. Tak.
Jak nie mam je? Przecież jestem. Zobacz.
Dobra.
Tadam!
O, wspaniale! Przyrzekam wykorzystywać tę pieczęć aż po granicę mej korupcji, która jest bezgraniczna.
Powiedz mi pan o tym bunkrze.
To był konieczny środek ostrożności. Na Starym Mieście mieszkają niezwykle bogaci ludzie.
Mieszkali.
Wiedzieli, że hołota ze slumsów szybko zużyje te niewielkie zapasy, które ma. A potem to tałatajstwo przyjdzie po nasze, jak szarańcza.
Więc ukryliście je.
Bunkier znajduje się pod ratuszem. Mogę śledzić pana postępy na częstotliwości służb miejskich. Da mi pan znać przez radio, jeśli będzie potrzebował dokumentów od mera. Będę je produkował na pęczki.
Okej. Dobra, co dalej?
Yy, Pawle, czas nam się kończy antenowy.
Nieprawda. Sprawdź bunkier pod ratuszem jeszcze, no, no skie.
Tak. No to chodźmy, to chodźmy.
To, kończy nam się czas antenowy. No dobra, to zostawimy to na następny odcinek najwyżej, bo tu zostały nam jeszcze jakieś misje do zrobienia.
No kończy, kończy. No.
Um, także co, w następnym odcinku sprawdzimy te rzeczy i cóż.
I tymczasem kończymy.
Tym symbolicznym akcentem kończymy odcinek.
Na razie, cześć, trzymajcie się, siema!
No, hejos!